Bat i Elmo. To jest laureat ostatniego konkursu, jeszcze, jeszcze się nie ukazał, chyba w przyszłym miesiącu będzie na rynku, natomiast Cząberek i Na Wyspie Pyszności to są, to są pierwsze tomy laureatów tej, tej ostatniej edycji. Czyli mm, znowu udało nam się zbudować coś ciekawego, a jednocześnie sprawić, że, mm, że o Kajku i Kokoszu y, pisały media, mówiły media, że, że, że można było przypominać też sam komiks główny. W tym czasie zacząłem myśleć już o kontynuacji, o przygotowaniu kontynuacji Kajka i Kokosza. Ogłosiliśmy nawet konkurs na kontynuację, ale przyznam szczerze, że materiał, który wtedy dostałem, nie był materiałem, który wydawało mi się, że chcę publikować. Część komiksów była fajniejsza, część mniej fajna. Nie miałem takiego poczucia, że, że to jest to coś, co powinno tworzyć kontynuację serii, więc rozdaliśmy nagrody, przyznaliśmy finansowe wyróżnienia za konkurs, ale nie podjęliśmy, to był inny, nie ten, to był konkurs po prostu na kontynuację. Podjęliśmy inne decyzje, że, że, że z tamtych prac nie będziemy czerpać. Oczywiście mówię tu bardzo dużo o działaniach Egmontu, ale to nie jest tak, że tylko Egmont zajmował się upamiętnianiem i, i wzmacnianiem, um, i wzmacnianiem um, miejsca Kajka i Kokosza na polskim rynku, w polskich domach i sercach. E, Przyczyniło się do tego wiele innych działań. Prosiłem, żeby ktoś, o kim nie powiem, a jest na sali albo go nie ma, ale odsłucha, żeby się nie obraził na mnie, ale z-, chciałbym zwrócić uwagę na kilka, kilka z nich. No, na plasterki, czyli strona chrystologiczna z mnóstwem ciekawostek, informacji, śledztw, e, I M B i wszystkiego tego, co dobra strona mieć powinna. E, bardzo ważne miejsce w takim kultywowaniu pamięci o dorobku Janusza. Bardzo ważnym elementem w rozwoju i popularności tej, tej franczyzy był fakt, stąd tutaj Ministerstwo Edukacji i Nauki, że jakiś mądry człowiek, nie znamy jego nazwiska nawet, ale Boże Błogosław, podjął w pewnym momencie decyzję, że jeden z tomów Kajka i Kokosza, konkretnie Szkoła Latania, będzie lekturą szkolną, co oczywiście miało wpływ i na to, że sam ten tom i cała seria zyskały no, i sprzedaż, i popularność i tak dalej, ale że w ogóle komiks wkroczył do szkół. My po tym, jak Kajko i Kokosz stał się lekturą szkolną, zaczęliśmy dostawać zapytania od na przykład wydawców podręczników o plansze także innych komiksów, nie tylko Kajka i Kokosza. Komiks stał się tematem do, do, do omawiania. Także to bez, bez dwóch zdań był bardzo ważny element. No, nie ma co ukrywać, że znaczy Festiwal Komiksu w Łodzi, który dzisiaj jest tą potężną instytucją i, i wielkim wydarzeniem, kiedyś był trochę mniejszy, ale to było, to była impreza, która zawsze wspierała klasykę polskiego komiksu. Janusz gościł chyba raz tylko tutaj, z tego co pamiętam, ale to jest tak, że, że to jest Bardzo lubię za to organizatorów festiwalu oraz Adama Radonia, to się nagrywa, tak? To się nagrywa, Adamie, pozdrawiam. Że oni zawsze dbali o to, żeby promować nowych polskich autorów, pokazywać ich, ale z wielkim szacunkiem dbali również o dziedzictwo. No, no, wystawa Tadeusza Baranowskiego w tym roku jest tego jednym z dowodów, ale też dla Kajka i Kokosza zawsze tutaj byli, znaczy byli otwarci i są partnerami zresztą naszego konkursu na komiks dla dzieci. Fundacja Kreska, to jasne, Paulina Christa i, i zespół, z którym pracuję, i to jest też bardzo ważny moment, ponieważ Egmont, mm, próbując poszerzyć ten, ten merchandising wokół Kajko i Kokoszowy, w pewnym momencie zatrzymał się. Znaczy jest, firma była wydawcą, który wydawał komiksy, książki, czasem gry komputerowe, czasem gry planszowe, ale nie był producentem i nie planował być producentem koszulek, mydeł, tablic rejestracyjnych. Fantastyczne. Sąsiad do mnie, bo mam takie z Kajkiem i Kokoszem i już dwóch sąsiadów do mnie przyszło, skąd je mam i gdzie je kupić, tak? Te tablice. Także za mało wyprodukowaliście, za mało. E, za mało ich wyprodukowaliście. I w pewnym momencie tam tak żeśmy się porozumieli, że Egmont zostaje, jak zostaje wydawcą tych, nazwijmy to, papierowych produktów, a cały merchandising i poszukiwanie partnerów do wszelkich innych działań wraca i przejmuje je Paulina Christa, no a właściwie Fundacja Kreska. Jak wiecie, tych działań jest bardzo, bardzo dużo, różnych. Ja ich dlatego tutaj nie wyliczam, bo jakbym opuścił, wyliczył osiem, a opuścił dwa, to ktoś by się na mnie obraził. A tak wyliczę tylko jedno, bo bez wątpienia kolejnym takim super ważnym impulsem dla powstawania tego, tego całego brandu był serial na Netflixie Kajko i Kokosz. Eee, no, to serial na Netflixie, tak, oglądany, oglądany przez dzieciaki, tam starzy fani czasem marudzą, ja też jestem starym fanem i czasem pomarudzę, ale generalnie masa dzieciaków znowu obejrzała, bo to dla nich jest przecież wbrew pozorom, panowie, koledzy w wieku moim, czyli średnim plus albo dużym minus, to jest, to jest dla dzieci, nie? Więc to był potężny impuls rozwojowy również dla tej, dla tego brandu. Można by tu wyliczać wiele, fajne przedstawienie teatralne na przykład, czy, czy teraz akcja, która jest akcją turystyczną chyba województwa wielkopolskiego, gdzie, gdzie tam jest wykorzystany Kajko i Kokosz. No ale, ale bez wątpienia ten Netflix był bardzo, bardzo ważny. Także zobaczcie, to, to opowiedziałem wam to wszystko, mam nadzieję, że was to zaciekawi oczywiście, proszę nie ziewać, ale żeby pokazać wam, że od sytuacji, w której na rynku nie ma nic, nie ma nic, bo wychodzi jakiś album Kajka i Kokosza, on jest sprzedawany, ale nie za bardzo i po prostu nic się nie dzieje. Po dwudziestu latach, tak, to zajęło trochę czasu, dotarliśmy do momentu, gdzie mamy brand z serialem, z mnóstwem produktów, z No, z wystawami, z, do którego odwołują się instytucje publiczne również, tak? E, fantastyczna sprawa, to fantastyczna przygoda obserwować coś takiego, coś, co na rynkach, e, które nie zostały zniszczone przez, e, przez komunizm, e, odbyło się lat temu kilkadziesiąt. My tego doświadczyliśmy na własne oczy. Ten, ten proces budowania i powstawania. Bardzo, bardzo była to dla mnie fajna przygoda. No i żeby powiedzieć sobie, gdzie jesteśmy teraz jak, jako wydawcy, tak? Gdzie Egmont jest jako wydawca Kajka i Kokosza, no to, to też można powiedzieć, że jest po prostu, jest, dziękujemy, że wytrzymaliście tyle z nami tutaj w pierwszym rzędzie, że, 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 mamy, że mamy dużo i że, że, że możecie poczytać sobie Kajki i Kokosze. No, po pierwsze, ukazują się kontynuacje. Ukazują się one, przypominam, w dwóch liniach, na razie przynajmniej. Nowe przygody, czyli pełne metraże e, tworzone w trójkącie, żeby to źle nie zabrzmiało, no tworzone przez e, Sławka Kiełbusa, Piotrka Bednarczyka i Maćka Kura. I to są pełnometrażowe albumy. Planujemy, żeby, żeby one się ukazywały co dwa lata i to tempo jest na, na ten moment trzymane, zobaczymy co dalej. W tych latach, w których nie ma pełnego metrażu, planujemy wydawanie i, i wydajemy albumy, zbiory krótkich historyjek, czyli opowieści z Mirmiłowa. I założenie jest takie, bo takie dostawaliśmy takie pytania od, od fanów, dlaczego tu tak, dlaczego tu tak, dlaczego, dlaczego tu autorzy rysują mniej christowo trochę, a tu bardziej. Założenie jest takie, że te, te pełne metraże, no, styl Sławka Kiełbusa jest fenomenalny, on się różni trochę od stylu Janusza, ale absolutnie trzyma jego klimat i ducha, aczkolwiek jest tam rys Sławka twórczości zachowany, ale one z założenia mają być jak najbardziej christowe. Natomiast w tych albumach krótkich, z krótkimi historiami, w opowieściach z Mirmiłowa, zakładamy większą swobodę. Znaczy oczywiście te historyjki chcemy, żeby były śmieszne, zabawne, w duchu Christy, nie łamiące reguł zasad Christy, kadrowane.